Jimmy Jenkins, LDR Unit J3NKN 5. Late last seen in Crater Lake. Build age 64 weeks. Contact your local Hyperion Collections and Reorientation Unit. <laughs> Missing.
Reintegration.
Reintegration. O, d, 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 d.
Call box A458. Okej.
Czemu nie mogę zabrać zawartości tej szafki? <laughs>
Weź całą szafkę.
O, dobry pomysł. Nie chcę się ruszyć. Pocieszony. My tu wrzucimy po tę szafkę.
Zdecydowanie.
O, amunicja.
Coś dziwnego się wydarzyło. Yes. Yes, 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 indeed. Ała. Nie ma to jak agresja w stosunku do przeciwników, którzy się pojawiają tutaj.
Granat. Dobry granat nie jest zły. Już raz mi się udało zastosować ten granat tak, żeby zadziałał dokładnie tak, jak chciałem.
Mi się nigdy nie udaje zastosować granatu tak, żeby działał tak, jakbym chciała.
Ja tam zaraz przyjdę. Wsadzę wam ten shotgun w O, zeskoczył na dół, okej. You're not badass, you're just bad! And you should feel bad. Hold on, he feels dead.
He's not a badass, he's just a badass.
Chyba się liczy, nie?
Well, he's bad and he's ass. Wszyscy płoną, tylko cię zobaczą, zaraz płoną. Powiedz mi, co to za zjawisko.
To moja ognista osobowość, podejrzewam. To wcale nie ma nic wspólnego z tym, że odgrałem tego shotguna od Moxie, który podpala. Absolutnie nie, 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 nie.
Sądzę znowu.
Wiesz co, ja biegłem w jego stronę, on biegł w moją stronę i takie ciepłe spotkanie nastąpiło w którymś momencie.
Au, wow, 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 wow. Not happy me.
A, okej, już po ciebie wracam.
Don't worry, it's a good touch.
Okej, pierwsze słyszałem, żeby twoja postać zrobiła takie wow, kiedy ją... Że było śmieszniej. U mnie Psycho powiedział: Don't worry, it's a good touch.
Pięknie.
I feel dirty. I feel dirty. Mad Mike. O, mordę, z ostatniego dostałem moment. Śmyki. Już płoniesz.
Fajerwerki.
No.
To było brutalne.
He went squish.
I like it.
Okej, czekaj, bo ogólnie mam się zmieniło zadaniem. B, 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 B. O. Jakim mam tam do ciężkiej cholery dotrzeć? Dookoła.
Spoczko. I'm just eliminating stuff. Czyli standard w sumie. Nożeż dziadu jeden.
Blablabla. Padłem, ale ktoś spłonął na miejscu, wobec czego wstałem z płodem.
Tak, to jest piękne. To mi zawsze przypomina w ogóle tę scenkę, którą udało mi się uchwycić w którejś rozgrywce w multiplayerze Mass Effecta trójki. Kiedy zdarzyło się tak właśnie, że jednocześnie przeciwnik mnie położył i ja położyłam przeciwnika i to był ostatni przeciwnik w fali, więc wstałam. To było takie wstaję.
Chłe.
I takie serves you right, you mother whatever.
Hamper?
Tak. To był akurat Marauder.
You mother rodder?
Yes.
No, tak bardzo. Okej, gdzie wy to jeszcze panowie byliście? No, wymagacie mojej uwagi, widzę. Zastanawiam się. Tutaj jesteś. Say cheese! To twoje rodziny zdmuchnij świeczkę.
Your feet. She might still be out there. I looked into the heart of darkness, and I ate it all!
Słuchaj, misiek, leżysz.
<laughs> Właśnie mi się wydał, że I looked into the heart of darkness and I ate it all.
Tak, pięknie.
<laughs> Oh, charming.
Uroczy, naprawdę.
You don't want none of this, Merc.
Co my tutaj mamy?
Złoty bandit znowu się tutaj produkuje, pięknie.
I'm gonna kill you! Ah!
Ha. Okej, to jest to miejsce z tymi skrzyniami, które możesz otworzyć, włażąc gdzieś.
Tam. Tak. Screw it, nie było tam nigdy niczego wartego uwagi. I dalej jakbym się dostać na miejsce. Tutaj teoretycznie wedle mapy jest jakaś droga, ale... Okej, nie ma. What the... Okej, dobra. Cofam się do siebie.
To może nie być najlepszy pomysł.
I'm still doing it!
You will regret it.
Pamiętaj, jestem psycho, nie jestem osobą od logicznego myślenia. Mam ci otworzyć to przejście?
Ja jestem gdzieś na górze. Bawię się. Uuu.
No znalazłeś miejsce. Chyba trzeba wszystkie na zielone przestawić. Po prostu.
<laughs> Robię dokładną odwrotność.
Okej, czekaj, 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 mam.
Otworzyłam?
Tak?
To nie na zielone, tylko na czerwone. <laughs>
Okej. Niebieski. No, pistoleciki same i to takie trochę mech.
Nie mam zielonego pojęcia, jak na to wpadłam, jak tutaj wejść, ale okej.
No, jak tam chyba raz już biegłem.
Tak, bo tutaj jest generalnie drabinka, więc... Niby proste, ale trzeba tę drabinkę znaleźć wpierw, więc...
Mhm.
Yeah.
Okej, tutaj jest jakaś metoda wejścia.
Gdzie ty chcesz wejść, powiedz ty mi?
Patrz na mapę. Mapa pokazuje, że jakoś tutaj jest, można wejść albo stąd, albo z tego okrągłego pomieszczenia, gdzie dookoła którego biegaliśmy jak malniacy. Jest droga do takich pomieszczeń pomiędzy jednym a drugim.
Yeah. Spróbujmy się może rozdzielić, po prostu poszukać.
Dobra, ja skoczę do tego okrągłego pomieszczenia, spróbuję tam znaleźć drogę.
Ja spróbuję gdzieś tędy może? Maybe.
Splash your blood all over me!
Wo, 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 proszę mnie puścić. Drabina mnie chwyciła i nie chciała puścić.
You can still run!
Bezczelna drabina. Łe. Łe, łe, łe. Możliwe, że tędy.
Oh, I see feel-good needles!
Bardzo nie. Bardzo, bardzo nie.
Mhm.
That was a bad idea on my part. Ba.
Ja tymczasem podążam za jakimś przewodem. A, do skrzynki. Rifle. TMP. Sniper rifle. Okej. Słyszę, że masz towarzystwo.
Tak mam.
Widzę po tych +1, które mi się pokazują, że ilość towarzystwa coraz bardziej się zmniejsza.
Dokładnie. Wiesz, przeprowadzamy tutaj tak naprawdę działania odejmowania.
<laughs> Właśnie się powiedzieć, że redukcję.
Okej, to zdecydowanie nie było miejsce, w którym chciałam się znaleźć. Not this time. Tutaj żadnych drabinek nie ma. Potencjalnie właśnie rozglądaj się za drabinami, bo one często mają różne przejścia, które jest łatwo przegapić. Bry, bry.
To jest dziura.
Tu nie ma guziczka.
Tutaj can't open.
Wydawało mi się, że będzie guziczek, ale nie ma.
To jest wyjście chyba z tego miejsca. Bo to jest tak, są drzwiczki, których nie mogę otworzyć z tej strony, więc... Obstawiam, że gdzieś zderpiliśmy i przegapiliśmy dość oczywiste przejście tam.
Standardowo, oczywiście. Ha. Nie, nie znalazłam przejścia, znalazłam po prostu leczenie. I'm a bit confused. Like, quite a bit confused.
Tak by tutaj można było przejść niby teoretycznie. Czy mówili, że gdzieś w kanałach ma być ich siedziba? Ale...
No póki co nie natrafiłam na nic, co by mi przypominało przejście do kanałów, więc
Czy mi się wydaje, czy ostatnio jak tutaj się błąkaliśmy, też był z tym problem?
Oczywiście, że tak, zawsze był z tym problem. Ja nawet nie wiem w tym momencie, czy ja dobrze idę. Bardzo źle idę. Zupełnie nie w tę stronę, w którą chciałam iść.
Gdzieś przy samym początku jest jeszcze taka wąska ścieżka. Możliwe, że to ją przegapiliśmy.
Całkiem możliwe. Kolejny kibelek. I w nim nic ciekawego? Nope. Nic ciekawego.
Czuję się zawiedziony.
Huh.
Wejście jest niżej.
Coś znalazłeś?
Nope, not yet. Jeszcze nie dotarłem na miejsce. Getting closer!
Ja się rozglądam po najwyższym piętrze, ale całkiem możliwe, że to jest gdzieś na dole, skoro wspominali o kanałach. Dziury po kulach, dziury po kulach, więcej dziur po kulach. Oh me, oh my. Same dziury po kulach.
Those even aren't even landmarks, goddammit. Okej, a tutaj jest przejść. Tak. Znalazłem wejście do tego, do kanału.
Great.
Keep what few wits you have about you. These mutants are not to be trifled with. Cut them no slack.
Czyli standardowo, jak zwykle, coś pominęliśmy.
Yep. Poszliśmy naprzód w wesołej masakrze i...
Oj, wesoła masakra jest dobra.
To jest jak happy coincidence. I tutaj widzę, że są nieotwarte szafki. Nie mam już miejsca w ekwipunku. Muszę wyrzucić złom, który jest odpowiednio kiepski. Na przykład to. Albo to. Albo to. Oj, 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 to zdecydowanie.
No ja tutaj tak powolutku, powolutku eksterminuję wszystko, co żyje.
Czyli to jest ten tunel, który jest tak niżej, tak?
Mhm.
Okej. Faktycznie, coś tu jest.
You must communicate with the beasts through the intercom. Should your promises of food satisfy them, they will let you in.
Marcus Guntringer, okej.
Tak, pamiętasz ten pomnik, który mu zrobili?
Okay. Nie, nie pamiętam.
Jest taki Markus, jak wygląda jak indyjski Bóg z sześcioma rękami w każdej inna broń.
Okej. Sounds legit.
Stwierdzili, że będą go wyznawać.
Nie. Nie uwzględniają tego, że muszą mu zapłacić nerką, połową wątroby i wszystkimi
Nie.
pieniędzmi, które zarobili. Czyli co, schodzimy na dół.
Mhm.
Rat's Nest. O nie, Rat's Nest. Jak w normalnych warunkach nie mam nic przeciwko szczurom, to te szczury nie są fajne. Where are you, rat?
Here comes the bad time!
O matko. I ma taking that pizza.
Excellent!
Center Group. Okay, I see what they did here.
Yep.
Są 4 krzesełka, są pudełka po pizzy, wszystko się zgadza.
I każdy ma swój kolor. Fioletowy, niebieski, zielony i czerwony.
Cool.
Excellent. Return to me. I have a large pile of blood money with your name on it. You might assume this to be a metaphor. You would be incorrect.
Cute.
Very cute. Nie ma to jak żyć w kanałach, wcinać pizzę i jeszcze nazwać... Ech.
Ale chatę mieć niezłą.
No, 4 krzesełka, wszystko super fajnie, nawet telewizor kurczę mają.
Skrzynkę z bronią.
Aczkolwiek telewizor im nie działa.
Rocket Bomba... <laughs> Bombar Barbarder Deer. The fuck.
Okej.
Ale to jest broń Bandits. One zawsze mają nazwę, jakby ktoś miał maksymalnie półtora klepki aktywnej.
Jakby komuś brakowało czegoś bardzo. Na przykład mózgu.
Spróbujmy jednocześnie. 3, 2, 1, klik. Nie.
To jest pool, tam jest... Tutaj też jest pool. I have no idea what...
A, czekaj, to się coś zmienia. Zmienia się te światełka jak się to... Widzisz?
Które się... A, okej.
Tada, wszystko jest zielone, nie wiem co to daje.
Me, rat sponge!
I have no idea.
Splinter!
No proszę. Pojawił się przywódca grupy. Splinter.
Tak.
Ale właśnie, nie Splinter, tylko Flinter.
Yep.
The golden mallet for the meat pounding!
Uhu, Eridium. Ale słabe rzeczy.
To jest shotgun, a 3 ammo na strzał, to nie, dzięki. No to dzięki temu udało się przywołać jeszcze samego naczelnego przydupasa. Złoić mu dupsko i przyległości.
Właśnie nie przydopasa, tylko Naczelnego. Redaktor naczelny się znalazł.
W sumie. Tak. W sumie tak. Czy chcemy jeszcze przy okazji zrobić to zadanie z tym robotem?
Tak, możemy. Jeżeli jesteśmy w miejscu, gdzie możemy je wykonać, to jak najbardziej.
Out of body experience, Bloodshot Ramparts. Musimy przejść do kolejnej lokacji.
To oznacza, że musimy się cofnąć, żeby móc odpalić kolejną lokację.
Ale jest to. Nie, tam chyba nie wiem, czy tam jest teleport, mówiąc szczerze. Możemy po prostu pójść z buta, skoro i tak jesteśmy w pobliżu.
Okej. Więc prowadź. Odpowiedzialność...
<laughs> Podążaj za mną!
Odpowiedzialność za to, czy dotrzemy na miejsce, spoczywa na tobie.
A, możemy sobie tędy. O. O. Odpowiedzialność! Czy to jest to, co dodaje się do pizzy?
Tak, zdecydowanie. Razem z oregano. Ups. To się nazywa misklik. I tak.
To się nazywa premature detonation.
Tak bardziej serio, jak trzymam łapę na myszy, to niestety, ale czasami zdarza mi się skurcz w łapie, który powoduje właśnie takie randomowe strzelanie.
Tak? Mhm. Tak, że się strzela.
Jest to dosyć takie. No i musiałam z tego powodu właśnie, że tak mam, musiałam wymienić sobie mysz na taką, która nie robi mi, tak jak moja poprzednia myszka, że przytrzymuje klawisz po jednorazowym naciśnięciu.
Bo nie byłaby sytuacja jak z Falling Down, że nagle zaczyna strzelać z full auto w środku miejsca i "Hey, the trigger! It's sensitive! Ah!" <laughs>
Tak. Bo niestety, ale takie sytuacje mi się zdarzały w trakcie rozgrywki na przykład, że idę sobie, nagle właśnie łapie mnie ten skurcz nieszczęsny, naciskam spust, broń zaczyna strzelać, pół magazynka poszło, zanim udało mi się odblokować to.
Pół magazynka.
I tak. Nie. No ale cóż. Wymiana myszy pomogła.
No to całe szczęście. O, widzisz, to jest ten ekran wczytywania.
Bloodshot Rampart.
Mi się pochrzaniło. Jednak ma tylko dwie ręce i ma za plecami ten. To jakby taką tarczę. Ale gdzieś było co właśnie coś takiego, że Markus miał wiele rąk i właśnie był jako taki indyjski bóg.
Maybe. Możliwe, nie wiem.
To mi się niejasno jakoś kojarzy.
Dobra, co mogę sprzedać? Czy ciebie mogę sprzedać? Niby mogę, ale nie chcę. Ale ciebie jak najbardziej sprzedam. Ta, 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 ta. I tak.
Ha.
Jeszcze mam mod, który mi regeneruje HP.
Ciebie też.
Tylko że jest kurde biały.
Okej. Tak może być lepiej.
No to chodźmy, mamy już 17 Iridium.
Jesteśmy bogaci. Hello. We're so rich. Och, to było okrutne z mojej strony, ale podobało mi się.
God damn it.
Woo!
Daj mi go dobić.
Łe. Okej.
Ten quest to jest dostajesz to jedną z moich ulubionych broni. Problem polega na tym, że w momencie, kiedy się dostaje, jest absolutnie kurde mol bezużyteczna.
No to jest właśnie najbardziej smutne, że czasami w późniejszych questach,
Ale skoro lokacje niektóre się skalują, to czemu niektóre questy nie mogłyby?
no, cóż zrobić.
W tej grze skalowanie nic nie jest takie upierdliwe, jak to być powinno.
Że tak, najbardziej upierdliwe skalowanie chyba było i tak w Oblivionie. To było najgorsze skalowanie w grach, jakie mogło być.
Nie grałem w Obliviona, jestem zadowolony z tego tytułu.
To nie jest generalnie zła gra, tylko po prostu to skalowanie to jest naprawdę mordęga, bo w pewnym momencie, jak ty zaczynasz biegać w szklanym pancerzu, to nagle zwykli bandyci zaczynają biegać w szklanych pancerzach.
Mi się już na propos skalowania.
I to jest takie what the.
Ja tylko pamiętam, jak sobie ktoś robił skalowanie z tym, z Skyrimie jaja z tego. I to był taki moment, że The Draugr are training.
Tak, tylko że powiem ci, skalowanie w Skyrimie jest bardzo mocno stonowane w porównaniu do tego, co jest w Oblivionie. Bo w Skyrimie to jest tak, że po prostu dungeony mają konkretny zakres leveli. Więc skalują ci się powiedzmy od 5 do 15 i koniec. Masz 40 poziom, wchodzisz tam, będzie dungeon na 15 poziomie. A nie na 40. To miałoby miejsce w przypadku.
Obliviona. Mam AI Core. No to znaczy, że rozwalić radio.
No rany, musimy dotrzeć do końca planszy.